Jak wypełnić dokumenty rozliczeniowe, gdy uzyskasz zwolnienie z obowiązku opłacenia składek od podstawy stanowiącej 30% minimalnego wynagrodzenia, tzw. wakacje składkowe. Jeśli otrzymałeś pozytywne rozstrzygnięcie wniosku o zwolnienie z obowiązku opłacenia składek za wskazany miesiąc, RWS, masz obowiązek złożyć komplet dokumentów rozliczeniowych z uwzględnieniem składek sfinansowanych z budżetu państwa. Jeśli masz zwolnienie ze składek na Fundusz Pracy i Fundusz Solidarnościowy, a opłacasz składki tylko za siebie, nie wykazujesz tego w deklaracji. Na przykładzie przedstawiamy, jak w szybki sposób sporządzić dokumenty z rozliczeniem ulgi z wykorzystaniem programu Płatnik. Upewnij się, że program Płatnik posiadasz w aktualnej wersji. Jak zaktualizować program, dowiesz się z filmu Aktualizacja programu Płatnik. W naszym przykładzie płatnik prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą, a składki opłaca na preferencyjnych zasadach, to jest od podstawy wymiaru stanowiącej 30% minimalnego wynagrodzenia miesięcznego, czyli 1290 zł. Do dobrowolnego ubezpieczenia chorobowego zgłosił się od 10 listopada 2024 roku. Nie opłaca składek na Fundusz Pracy i Fundusz Solidarnościowy, ponieważ nie ma takiego obowiązku. Płatnik otrzymał zwolnienie z obowiązku opłacenia składek za grudzień 2024 roku na obowiązkowe ubezpieczenia społeczne, emerytalne, rentowe, wypadkowe. Nie został jednak zwolniony z obowiązku opłacenia składki na dobrowolne ubezpieczenie chorobowe, ponieważ nie spełnił warunku podlegania temu ubezpieczeniu w miesiącu poprzedzającym miesiąc złożenia wniosku RWS, czyli nie podlegał ubezpieczeniu chorobowemu w październiku 2024 roku. W pierwszej kolejności sprawdź dane zapisane w kartotece. Jest tam odpisana informacja, z jakich składek zostałeś zwolniony. W celu rozpoczęcia tworzenia dokumentów wykorzystaj kreator. Program automatycznie pobierze dane z kartoteki i wykorzysta je do utworzenia dokumentów rozliczeniowych. W zakładce Narzędzia wybierz Twórz dokumenty i dalej Dokumenty rozliczeniowe za okres zwolnienia z opłacenia składek. W pierwszym kroku zweryfikuj miesiąc, za który chcesz utworzyć dokumenty rozliczeniowe. W naszym przykładzie przedstawiamy, jak sporządzić dokumenty za miesiąc grudzień 2024 roku. W kroku drugim masz możliwość zaznaczenia checkboxa dotyczącego formy opodatkowania dla składki zdrowotnej, jeśli Twoja forma opodatkowania jest identyczna jak w dokumentach za poprzedni okres rozliczeniowy. Po wybraniu tej opcji forma opodatkowania będzie przeniesiona na tworzony dokument.
Oraz utworzenia dokumentów za pozostałe osoby ubezpieczone. Po wybraniu tej opcji zostaną utworzone raporty za pozostałe osoby na podstawie kompletu dokumentów pobranych z ZUS z wybranego przez nas okresu. Przy zaznaczeniu w kroku drugim opcji, że sporządzamy również dokumenty za pozostałych ubezpieczonych, system w kroku trzecim sprawdza, czy takie dokumenty znajdują się w ZUS w podanym okresie wzorcowym. W tym przypadku sporządzamy dokumenty jedynie za prowadzącego działalność. W kroku czwartym kończymy działanie kreatora i generujemy dokumenty, klikając Zakończ. Wynikiem będzie utworzenie dokumentów ZUS RCA i DRA. Wchodzimy w dokument ZUS RCA, aby zweryfikować dany dokument. W raporcie 0574 wykazane są składki, za które płatnik otrzymał ulgę w postaci wakacji składkowych, czyli w tym przypadku składki na obowiązkowe ubezpieczenia społeczne, to jest emerytalne, rentowe i wypadkowe. Składki wykazane są w polach, dla których źródłem finansowania jest budżet państwa. Natomiast w raporcie 0570 wykazane są składki, które płatnik musi opłacić na zasadach ogólnych. To jest w naszym przykładzie na ubezpieczenie zdrowotne oraz dobrowolne ubezpieczenie chorobowe w związku z brakiem uzyskania zwolnienia z opłacenia tej składki. W zakładce trzeciej wchodzimy w ubezpieczonego z kodem tytułu ubezpieczenia 0574 i wybieramy Wylicz i weryfikuj. W dolnym oknie widzimy, czy dane nie zawierają błędów. Jeżeli wszystko jest poprawne, klikamy Zapisz i zamknij. Następnie robimy to samo dla kodu tytułu ubezpieczenia 0570. W raporcie 0570 została naliczona składka na dobrowolne ubezpieczenie chorobowe, którą płatnik musi opłacić. Należy także zaznaczyć właściwą formę opodatkowania, a także wpisać dochód lub przychód w celu ustalenia składki na ubezpieczenie zdrowotne. W naszym przykładzie przyjęliśmy, że płatnik stosuje formę opodatkowania zasady ogólne, czyli skalę podatkową i nie uzyskał w danym miesiącu dochodu. Oznacza to, że za grudzień składka na ubezpieczenie zdrowotne obowiązuje w minimalnej wysokości. Następnie wciskamy Wylicz. Dalszym krokiem jest weryfikacja dokumentów. Program zrobi to automatycznie. Jeśli dane nie zawierają błędów, klikamy Zapisz i zamknij. Następnie klikamy Wylicz i weryfikuj. Po weryfikacji dokumentu naciskamy Zapisz i zamknij. Wchodząc w dokument ZUS DRA, klikamy Wylicz i sumuj.
Dane z pozycji RCA przeniosły się do deklaracji rozliczeniowej, co widać w poszczególnych blokach dokumentu. W pokazanych oknach weryfikujemy wyliczone składki z utworzonych raportów. W bloku czwartym wykazane są składki, z których płatnik został zwolniony. W polu 22 wykazana jest składka na dobrowolne ubezpieczenie chorobowe, którą płatnik sam finansuje. W tym polu wykazana jest kwota 31,61 zł, co oznacza, że jest to składka na dobrowolne ubezpieczenie chorobowe, którą płatnik musi opłacić. W bloku szóstym mamy wyliczoną i wskazaną do zapłaty składkę zdrowotną. W bloku dziewiątym widzimy sumę składek do zapłaty. W tym przypadku, jak widać, jest to łączna kwota składek na ubezpieczenie chorobowe i zdrowotne. Klikamy Weryfikuj. Jeśli dane nie zawierają błędów, zatwierdzamy przyciskiem Zapisz i zamknij. W celu wysłania do ZUS kompletu dokumentów z rozliczeniem składek z tytułu wakacji składkowych konieczne jest przygotowanie zestawu dokumentów. W tym celu przechodzimy do Zestawy, Zestawy wprowadzone. Tworzymy nowy zestaw. Wybieramy Dodaj i wskazujemy dokumenty, które mają być dodane do zestawu. Po kliknięciu OK wykonujemy weryfikację zestawu dokumentów. W ten sposób utworzyliśmy deklaracje i raporty za miesiąc wakacji składkowych. Tak przygotowane zestawy dokumentów możesz przesłać teraz do ZUS.